Dzień dobry moi drodzy, witam Was w nowym vlogu na moim kanale. Dzisiaj Wasza ulubiona seria, czyli Full Day of Eating. Wszystko to, co jem w ciągu dnia. Naprawdę zapowiada się fajny vlog, ponieważ będą dwa nowe przepisy. Jeden przepis na owsiankę, drugi przepis na super tajski makaron, który zagościł w mojej kuchni i katuję go kilka razy w tygodniu, także koniecznie muszę Wam podać ten przepis. Za mną naprawdę intensywne tygodnie pracy. Ruszyła moja firma, dzisiaj o 12 rusza sprzedaż, wszystko jest dograne po sesjach, po pracach nad stroną, także dzisiaj to finalizujemy o 12. Zapraszam Was na stronę, będziecie mogli kupić pierwszy raz moje dresy, ale już zostawiając temat firmy, lecimy, zaczynamy dzisiaj z vlogiem. Na śniadanie będziemy robić dzisiaj coś nowego. Pokażę Wam moją marchewkową owsiankę, którą jem od jakiegoś czasu i sobie ją rotuję z owsianką jabłkową, z omletami. Także zaczynamy. Będzie ona składać się z dwóch dużych marchwi, płatków owsianych błyskawicznych, mleka, tego półprocentowego, bo nie chcę podbijać sobie tłuszczy, z kremu kokosowego. Ja ten krem dostałam w Rossmannie, ale on jest w wielu, wielu sklepach, w różnych wariantach. On smakuje trochę jak środek Raffaello, tylko że jest mniej słodki. Ja już go trochę wykorzystałam do owsianek i myślę, że spokojnie kupię drugie opakowanie, bo jest super. I tak sobie go jem do owsianek, do omletów na zmianę z masłem orzechowym. Jednego banana, skyra naturalnego, borówek i u mnie będzie to białko z Olimpa, masło orzechowe. I mogę Wam powiedzieć, że masło orzechowe z Olimpa to jest numer 2, zaraz po słony karmel. Także sobie mieszam. Pamiętajcie, że na hasło Anna Karcz macie minus 10% zniżki na wszystkie produkty cały czas. Także jak chcecie zrobić zakupki, to warto skorzystać. Bierzemy się za naszą owsiankę. Zaczynam od obrania marchwi i starcia jej na tarce. Obieramy naszą marchew. Jejku, ale mam głos zaspany jeszcze. Aha, zapomniałabym o jeszcze jednym ważnym składniku. Ja dodatkowo mieszam sobie ostatnio płatki owsiane błyskawiczne z takimi płatkami chrupkimi, śniadaniowymi, preparowanymi. Tak, to chyba one tak się nazywają, preparowane. Tutaj akurat mam z dobrej kalorii z miodem, ale uwielbiam też takie zwykłe, jaglane, niesłodkie. Teraz kupiłam te do testów i będę sobie po prostu dodawać jako jakieś urozmaicenie. Od razu sobie ścieram do garnka. Mamy już startą na oczkach naszą marchew. Ja teraz dodaję tutaj 40 gramów płatków owsianych błyskawicznych.
Normalnie dodałabym jakieś 60 gramów, bo tyle zazwyczaj jem, ale z racji tego, że dochodzi nam ta preparowana pszenica z miodem, no to też nam podbije fajnie węglowodany w posiłku. Dodaję tutaj jeszcze erytrytol, szczyptę soli, dużo cynamonu. Kocham cynamon do owsianek, do wszystkiego. I teraz dodaję tutaj mleko, jakieś 150 ml. Myślę, że będzie ok, najwyżej dolejemy. Widzę, że teraz jest o wiele za mało tego mleka i tak sobie przypomniałam, że ja przecież zawsze wlewam 250, 300 ml, a nie 150. Jestem jeszcze chyba zaspana, także dodajemy mleka. Dajcie spokojnie ponad 200 ml i mieszamy. Owsianka jest już gotowa. Tak wygląda konsystencja, pachnie przepięknie. Jeszcze jak macie, to dodajcie koniecznie przyprawę korzenną. A powiem Wam, że nigdy bym nie podejrzewała, że marchewka w owsiance może zrobić aż taką robotę. A przecież jemy ciasta marchewkowe, różne muffiny marchewkowe, rzeczy z marchwią na słodko i komponują się idealnie, także czemu nie owsianka? Dobra, dodaję teraz tutaj tylko 20 gramów mojej odżywki białkowej o smaku masła orzechowego. Okej. Ta odżywka, słony karmel i masło orzechowe to po prostu ze wszystkimi owsiankami się tutaj komponują idealnie. I będziemy zaraz to mieszać. Dodaję do całej owsianki, żeby się to idealnie 25 gramów, miało być 20, ale why not? Mieszamy teraz to szybciutko. Wszystko. No powiem Wam, że mistrzostwo z tym masłem orzechowym, mówię masłem orzechowym, odżywką białkową. Super nam się to połączyło. I teraz tak naprawdę to już jest Wasza kwestia gustu, kwestia Waszych smaków. Ja Wam pokażę, jakich ja dodatków używam. Możecie oczywiście to zamienić. U mnie będzie to klasycznie skyr na pewno. Fajnie nam podbija białko, smak takiej owsianki. No i jest to naprawdę bardzo dobry jogurt. Uwielbiam skyry. Kolejną rzeczą jest banan. Ja dodałam jeszcze 15 gramów, 14 dokładnie, tej biopszenicy, zwykłej pszenicy preparowanej z miodem, ponieważ ona fajnie, jak się to wszystko wymiesza, tak chrupie w środku, zwiększa objętość naszej owsianki, jest przepyszna. Na sam koniec owoców dodałam borówki 80 gramów. Też uwielbiam borówki w owsiankach i jakoś tak banan, borówki, jabłka są moje chyba trzy ulubione owoce do owsianek. I już ostatnią rzeczą w naszej owsiance jest ten krem kokosowy. Powiem Wam, że on ma taką konsystencję dosyć zbitą, ale to nie przeszkadza, bo jak go wymieszacie, to to wszystko się fajnie rozpuszcza i nadaje takiego smaku. Zobaczcie, kupiłam go chyba 4 dni temu, a już prawie nie mam. I tak wygląda nasza owsianka. To jest wszystko. Bierzemy się za jedzenie.
Mniam. Do tej owsianki super by też pasowało masło orzechowe. Ja sobie tu mieszam wszystko. Niech to się fajnie połączy. Pod wpływem ciepła, widzicie, już nam się tutaj rozpuszcza ten mus kokosowy. I zaraz to wszystko połączymy w całość. Właśnie wróciłam z Lailą ze spaceru, bierzemy się za nasz posiłek obiadowy. I teraz uwaga, ja ten makaron robiłam 4 razy z kurczakiem. Tym razem nie mam kurczaka, zapomniałam kupić, został mi łosoś, więc wyjątkowo będę robiła z łososiem, bo strasznie już chcę nagrać ten filmik na niedzielę. Ale pierwszy raz spróbujcie z kurczakiem, bo wychodzi naprawdę fenomenalny. Dzisiaj wersja z łososiem na szybko, bo to jest ten gotowy łosoś z Lidla. Myślę, że też będzie bardzo dobre. Już Wam pokazuję. Do wykonania tego makaronu potrzebujecie tak naprawdę kilku składników. Łososia, zamiast łososia oczywiście kurczaka, ja mam tutaj łososia wędzonego już gotowego, brokuła, paprykę, ząbek czosnku i makaron, takie nudle. To są chyba nudle takie klasyczne do jakiegoś pad thaia, do potraw właśnie tajskich, wietnamskich, są naprawdę super. I tylko 3 minuty na wrzątek je wrzucacie i są voila. Kupiłam też takie pędy z bambusa. Oczywiście możecie to wszystko pominąć. No i nasz gwóźdź programu, ten sos. Ten sos, co naprawdę ja nie korzystam z gotowych sosów. Pierwszy raz w ogóle sięgnęłam po coś takiego i użyłam chyba no półtorej tygodnia temu, ale naprawdę ten sos jest mistrzowski i na 100 gramów ma 84 kalorie. Naprawdę jak na taki smak bardzo mało, a możecie zrobić sami potrawkę z czymś, co będzie smakować jak z tajskiej knajpy. Także dzisiaj działamy. Ja już połowę tego sosu wykorzystałam do ostatniego dania, teraz dam drugą połowę. No i tu też fajnie ten sos można skomponować z ryżem, więc jeśli nie macie nudli, możecie spokojnie użyć ryżu. Ja jeszcze z ryżem nie jadłam, będę dopiero chyba robić jakoś pojutrze może zrobię. Do garnka dodaję około 100 gramów tego makaronu. On jest taki strasznie spojony ze sobą. Oraz dodaję resztkę mojego brokuła, bo chcę wykorzystać już. Myślę, że tyle samo się to będzie wszystko gotować. Dodaję teraz tutaj sól i zalewam to wszystko wrzątkiem. Myślę, że 5 minut gotujemy i gotowe. Dobra, moi drodzy, już nam tutaj się kończy gotować makaron z brokułem. Zaraz odcedzam. I teraz podsmażam czosnek razem z łososiem na oliwie z oliwek. Ile, ile, ile? 3 gramy. Nawet tego nie wliczam.
Ale pięknie zaczyna pachnieć. Okej, fajnie już tam się wszystko tutaj podsmażyło. Makaron z brokułem się już ugotował. Teraz dodaję tutaj trochę tych pędów bambusa. Oczywiście możecie to pominąć. Dodaję teraz nasz makaron z brokułem, sos. Teraz, moi drodzy, wszystko mieszacie porządnie i jedyne, co musicie tutaj dodać, to jest sól, bo ten sos robi robotę. Moim zdaniem nie potrzeba tu już żadnych przypraw. Wszystko teraz fajnie razem połączyć. Mniam. Pięknie pachnie w całej kuchni. Ja ten sos dostałam w ogóle w Carrefourze. Nie wiem, czy gdzieś jeszcze jest. Pewnie w Auchan, czy gdzieś jest. W ogóle nigdy nie korzystałam z takich gotowych sosów. A powiem Wam, że żałuję, że tak późno go odkryłam, bo jest mistrzowski. Tak się prezentuje, moi drodzy, nasz makaron. No, to jest, powiem Wam, mój wynalazek ostatnio. 10 minut roboty. Pyszny obiad a la tajski. Jak lubicie takie jedzonko, bardzo, bardzo polecam. Banalny w wykonaniu, sycący, pełnowartościowy posiłek. Biorę się za jedzenie. Wybaczcie za tło, ale moje mieszkanie teraz to magazyn. Szukamy właśnie powierzchni na biuro. Dajcie koniecznie znać, czy macie jeszcze, czy rekomendujecie jakieś sosy do polecenia. Patrzcie, jak to wygląda. 10 na 10. Pokażę Wam jeszcze coś. Kupiłam jeszcze jeden sos. Wygląda on tak. Będę najprawdopodobniej go testować na dniach. To jest śmietankowy korma z wiórkami kokosowymi i jogurtem i pomidorami. Ten sos może wykorzystam do ryżu, zobaczymy. Ale jak na razie kupiłam ten, pobiegłam po dwa opakowania i tak dwa razy w tygodniu co najmniej ten makaron wpada. Muszę mojemu młodszemu bratu zrobić. Jak przyjadę do domu, to koniecznie zrobię tę potrawkę. Dobra. Siadam normalnie, jem. Biorę się za jedzenie. Dajcie koniecznie znać, oznaczcie mnie na Instagramie, na Team Karczek. Zrobicie, jestem ciekawa, czy Wam też tak podejdzie smakowo jak mi, bo ja jestem zachwycona.
I jeszcze szybki update. Pół godzinki po obiedzie stwierdziłam, że napiję się kawy przed treningiem, a do kawy idealnie pasują lody. Kupiłam wczoraj w Carrefourze w Galerii Krakowskiej nowy smak, który mi podesłaliście, że wszedł. Spice Cookie Duff. No i powiem Wam, że jest spoko, ale nie ma szału. Peanut butter nadal pierwsze miejsce, drugie miejsce słony karmel, trzecie miejsce te wegańskie takie orzechowe. Muszą mi się trochę te lody rozpuścić, bo moja zamrażarka nieźle tutaj mrozi.
Właśnie wróciłam z galerii, z treningu, z Biedronki. Wszystko pozałatwiałam. Jeszcze troszeczkę zimno zrobiło pod wieczór. Zobaczcie, jaką mam bluzę na sobie. LaylaCloth. Jutro ruszamy ze sprzedażą. Ale się cieszę, co Laila? Wszędzie pudła, matka zawalona. Ale ta bluza jest tak cieplutka. Pokażę Wam, co kupiłam. Planowałam od dawna już w ogóle wymienić mój stary trzyletni zegarek. No nie trzyletni, ale od 3 lat mam tę opaskę Fitbita. Raz mi się zepsuła po półtorej roku i wymieniłam i mam teraz półtorej roku. No i tak czułam potrzebę jakiejś zmiany. Stwierdziłam, że kupię sobie iWatcha, ale chciałam troszkę mniejszego, 38 mm ekran. No i kupiłam zwykłego białego iWatcha. Zobaczymy, jak będzie mi się sprawować. Rozmawiałam z kilkoma osobami i są bardzo zadowoleni, także zobaczymy. Kupiłam w Sephorze kredkę i maseczki. Zaraz Wam pokażę. Pani mi przy kasie w sumie wcisnęła. Ja to jestem taka, że mi łatwo coś wcisnąć, jak ktoś dobrze zagada. Maseczki, tu jest chyba 20 maseczek, 14 maseczek. Fajnie w sumie wyszło z jakąś promką, nie Leila? Będziemy się upiększać. I kupiłam moją ulubioną kredkę, która uważam, że jak na taką cenę jest naprawdę świetna. Że polecam Wam kredki z Sephory, bo też dziewczyny często pytacie. I w Biedronce zrobiłam szybkie zakupy, kupiłam kawę, maliny mrożone, kurczaka, nic nie widać, jakieś skyry. Teraz wychodzę z Lajliettą wychodzę i widzimy się przy kolacji. Ta owsianka marchewkowa jest naprawdę przepyszna, jutro też ją będę jadła, bo jest mega, mega dobra. I ten makaron, oj, polecam Wam spróbować, bo jest świetny. Tak samo jak mi pisaliście przez chyba ostatni miesiąc, że uwielbiacie mój makaron z brokułem, z mozzarellą, to ręczę Wam, że ten też pokochacie. Tylko kupcie sobie te nudle takie specjalne i kupcie kurczaka, zróbcie z kurczakiem. No i tyle. No, widzimy się przy kolacji, ale dzisiaj zrobiłam, powiem Wam, fajny trening. Opublikowałam Wam go na moim Instagramie, na Instastory. Oprócz tego zrobiłam jeszcze więcej skakanki, jeszcze całe core stability, ale na moim Instagramie staram Wam się publikować te treningi, także jak chcecie wiedzieć, jak trenuję, jak jem, jak to wygląda wszystko u mnie na bieżąco, zapraszam na Instagrama, na Instastory. Teraz już się rozłączam i idziemy na spacer. Dobra. Patrzymy. Mam nadzieję, że mi nie będzie przeszkadzać. Mój Fitbit w ogóle dzisiaj to policzył mi, a spokojnie zrobiłam dzisiaj z 20 tysięcy. Patrzę, a tu 5. Mówię, what the? Także czas na nowe dziecko. Najbardziej cieszą prezenty, jak sobie sami kupicie.
Ja nie lubię, jak ktoś mi robi drogie prezenty. Wolę komuś robić, a jak sama dostaję, to się czuję tak niezręcznie. Ale super, bo on nie jest taki duży. Ekstra to wygląda. Tylko inną sobie kupię opaskę. Chyba trzeba będzie go podładować. Biorę się, moi drodzy, za moją ulubioną kolację. Klasyk, który już bardzo dobrze znacie, czyli 250 gramów twarogu. Ten Fig End jest po prostu genialny. Carrefour, tylko Carrefour. Ale ten z Biedronki też daje radę, tylko zależy, na jaką partię traficie. Jedne są lepsze, drugie gorsze, nie wiem, od czego to zależy. Teraz maliny mrożone, jeden banan i śmietanka 30. Dokładnie 35 gramów śmietanki 30. Ja to teraz wszystko traktuję resztką erytrytolu. Ekspresowa kolacja, a jak to porządnie wymieszacie, to smakuje jak jakieś lody malinowe. Konfiguruję sobie Apple Watcha i jem kolację. Potem siadam jeszcze chwilę do strony internetowej. Ogarnę mieszkanie i myślę, że koło północy pójdę spać. Maliny muszą trochę się rozpuścić jeszcze. W ogóle zobaczcie, jak pięknie wygląda strona internetowa. Jestem z niej strasznie, strasznie dumna. Wszystko wygląda tak, jak chciałam, przejrzyście, minimalistycznie. Dzisiaj, w sobotę o 12 ruszyła strona internetowa. Wczoraj w sumie, jak tego vloga wrzucę, a dzisiaj mamy niedzielę i dzisiaj o 12 rusza sprzedaż. I powiem wam, że to jest moje największe marzenie, jak zobaczę kogoś na ulicy w tych dresach. No normalnie podejdę i się przytulę. <laughs> Będę musiała się powoli przyzwyczajać, ale no to jest coś pięknego. Chyba aż się wzruszę. Zobaczyć kogoś w moich autorskich ubraniach na ulicy. No, wow. Jak pierwszy raz zobaczę, potem już pewnie się przyzwyczaję, ale na początku to będzie coś dla mnie takiego, coś, co będzie mnie chwytać za serce. Moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym vlogu. Ja sobie tutaj kończę swój pyszny posiłek, synchronizuję zegarek i biorę się zaraz za ogarnienie mieszkania. Dziękuję, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że taki full day of eating Wam się podobał. Jeśli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo to dla mnie mobilizacja, żeby nagrywać więcej. Teraz już będzie wszystko, powiedzmy, bardziej spokojnie, ustabilizowane, jeśli chodzi o firmę, mam nadzieję. Także wrócę z dwoma vlogami w tygodniu, w końcu, systematycznymi vlogami. Jadę też w następnym tygodniu do Buska, a wiecie, jak jest w Busku w domu rodzinnym. Ja kocham nagrywać w domu rodzinnym, mam tam niesamowitą energię, bo jest mama, bo jest mój brat, bo są psy i ogólnie kocham Busko, kocham dom rodzinny, więc mam nadzieję, że tam nadrobię. Także na dzisiaj to tyle, żegnam się z Wami, ściskam Was, widzimy się o 12 na stronie. Buziaki!